W tej kuchni nie MasterChefa były wypieki, ale pierwszy raz jest tuńczyk prosto z Hiszpanii.
Myślisz, że powinniśmy go też solić od razu, czy później?
Myślę, tak kazał solić i przekładać, no. Mam morską sól, bo tuńczyk jest morski, to będzie dobrze. Ty. Ja to nie wiem, czy to nie już. A szczętaj soli, bo jest droga.
Nie moja.
A syp dużo. O, i on mówi, a, a pieprz? Przypieprz mu. O, patrz, tu jeszcze. Przerwij go jeszcze raz. Myślisz, że już? O!
Jeszcze chwilkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Rafał tak mówił, no.
Mówię koniec.
Już, dawaj go już. Dawaj.
Teraz pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Za dużo internetu, dawaj to to. Krój na pół i zobaczymy, czy dostajesz fartucha, czy kopa w dupucha. Proszę. Następny.
To już wszystkie.
Zaraz. Ła.
Jeszcze.
Co? Mordo.
Przemek dawaj Roni. To na pewno jeszcze. On jest zimny w środku.
Zajebisty. Chłopie. Coś.
Mhm.
Nie? Tuńczyki z kilim wszystkie. Ten będzie gruby, to on musi długo.
Tego na środku.
O. De bongo. Ła. Jak na Malediwach. No. Dziękujemy panu Rafałowi za taką ucztę. Miód, malina.
Dwa Zebro Fishing D E.
Tak. Tym grubym będzie trochę dłużej, nie?
Musisz napisać, że audycja zawiera lokowanie produktów.
Jak chcecie zjeść, jechać na tuńczyka dobrego, to z Rafałem Zebro Fishing D. Dzisiaj do dziewiątej mieli pięć. I trzy poszły. Pizdu.
Pięć złowili i trzy jeszcze poszły?
Tak, trzy poszły, pięć zrobili, no. Mmm,
Mieliśmy jednego i dwa nam poszło. Ale i tak było to wspaniale.
I tak dalej.